Piątek, 4 listopada, Katarzyna Wierzbicka. Zapraszam na wydarzenia. W święto Wszystkich Zmarłych wolontariusze po raz 24 kwestowali przy bramach tarnobrzeskich cmentarzy. Datki, które co roku udaje się zebrać podczas kwesty, przeznaczone są na renowację nagrobków na najstarszej tarnobrzeskiej nekropolii, cmentarza na Piaskach w Miechocinie.
Organizatorami tej tradycyjnej już kwesty są Tarnobrzeskie Towarzystwo Historyczne, parafia pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny oraz Tarnobrzeski Dom Kultury. Przez 23 lata dzięki ludziom dobrej woli i hojnego serca udało się uratować wiele zabytkowych nagrobków znajdujących się na starym cmentarzu na Piaskach.
Myślę, że ci, którzy będą w najbliższych dniach na tym cmentarzu, będą mogli podziwiać efekt tego, co w tym roku się udało. Mam tu na myśli odnowione, bardzo piękne pod względem nie tylko historycznym, ale artystycznym nagrobki z piaskowca, tudzież odnowiliśmy kilka żeliwnych krzyży, na nowo usadziliśmy. Także to cieszy, bo to pokazuje rzeczywiście, że to zaangażowanie i ta hojność nie idą na marne i jeszcze raz chcę wszystkim serdecznie podziękować.
W tym roku, jak zawsze, od rana do późnego popołudnia przy wejściach na tarnobrzeskie cmentarze można było spotkać społeczników i wolontariuszy, którzy z puszką w ręku zachęcali przechodzących do wsparcia tej szlachetnej inicjatywy.
Ja kwestuję już po raz 21, czyli oczko. Dlaczego to robię? Bo uważam, że pamięć jest najważniejsza. Cmentarz na Piaskach to jest najstarsza nekropolia w Tarnobrzegu i to jest historia naszego miasta. Tam są pochowani ludzie, którzy tworzyli społeczność, którzy tworzyli właściwie historię tego miasta, Tarnobrzega. Poza tym nagrobki to małe dzieła sztuki. Każdy z nich jest inny. Ilość symboli na nich naniesiona jest niesamowita. Kiedy człowiek stanie i przyglądnie się im, przychodzi refleksja. Dlatego kwestuję i dziękuję, że ludzie wrzucają do puszek. Ludzie się przekonali, że warto wrzucić, proszę mnie źle nie zrozumieć, te parę groszy, ale te parę groszy w sumie daje to, że można kolejnemu nagrobkowi przywrócić świetność.
Ci, którzy kwestują od wielu lat, widzą sens swojego zaangażowania. Cmentarz na Piaskach zmienia się z roku na rok.
Zmienia się, tak, no bo to co prawda z tego, co rozmawiałem z panem dyrektorem Zychem, Renowacja jest tych pomników jest bardzo droga, prawda? Każdy to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych. Dlatego w zasadzie zbiórka z jednego roku pokrywa albo nawet nie pokrywa renowacji jednego nagrobka. Także, ale to widać, można pójść zobaczyć.
Podczas tegorocznej kwesty udało się zebrać rekordową kwotę 24 800 zł.
Nie chodzi tutaj oczywiście o bicie rekordów, bo to nie ma najmniejszego sensu, ale to pokazuje, że z roku na rok ludzie doceniają to, co udało się do tej pory zrobić. Wiele osób już w tym miejscu było, śledzi postępy prac i myślę, że to jest taką największą dla nas zapłatą, także chcę podziękować tym wszystkim, którzy wrzucali do naszych puszek, bo to z ich hojności, mam nadzieję, uda nam się kolejne nagrobki odnowić. Myślę, że wspólnie z konserwatorem wytypujemy, nie wiem, zobaczymy, jaki będzie zakres prac. Ja chcę powiedzieć, że koszt renowacji takiego nagrobka czasem to jest kwestia 20 tysięcy złotych, a więc albo uda nam się zrobić jeden, albo uda nam się zrobić dwa, tam gdzie zaangażowanie prac i koszta będą mniejsze.
Wyrazem wdzięczności dla wszystkich tych, którzy wzięli udział w tegorocznej kweście i wspomogli akcję ratowania miechocińskiej nekropolii, był spektakl Miłość mi wszystko wyjaśniła. Tarnobrzeżanie mogli zobaczyć go na starym cmentarzu na Piaskach zaraz po Dniu Wszystkich Świętych. 2 listopada to w tradycji polskiej zaduszki, czas szczególny związany z pamięcią zmarłych. Od lat tego dnia na cmentarzu na Piaskach prezentowane są widowiska mające wprowadzić w nastrój zadumy, zadać najważniejsze w życiu pytania i próbować zmusić do szukania na nie odpowiedzi. I tym razem było podobnie. Tarnobrzeżanie mogli zobaczyć spektakl w reżyserii Wilhelminy Kropornickiej, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 6.
I motywem przewodnim stały się słowa z tryptyku rzymskiego. Zależało nam na tym, żeby ukazać pewien taki uniwersalizm i zaduszek, i przede wszystkim samej miłości jako takiej, która i wszystko wyjaśnia, i nic zarazem nie wyjaśnia, bo ona po prostu jest uczuciem, jest miłością. Kiedy trzeba, dzieje się sama, kiedy nic nie rozumiemy, ona i tak się dzieje, kiedy wszystko rozumiemy, ona i tak trwa, i tak ona jest.
W brudnym świecie smutnych miast, pełnych wiatrów bezlitosnych, mignie czasem twoja twarz, jak niepewne mgnienie wiosny. W przystankowy zmięty tłum, jakby rzucił ktoś dla żartu bzu białego bukiet lub same najszczęśliwsze karty. Matką głupich cię nazwali, nadzieją. Ludzie podri, ludzie mali, nadzieją. Choć się z ciebie natrząsają, głośno śmieją. Ty nas jedna nie opuszczaj, nadzieją.
Do starej tradycji zaduszek nawiązała litania po łacinie w wykonaniu księdza Krzysztofa Nowaka oraz Wiktorii Dąbrowskiej. W spektaklu pojawiły się także odniesienia do współczesności.
Ta współczesność będzie reprezentowana przez dwa utwory, którzy zaprezentują uczniowie naszej szkoły. To będzie Bella Ciao między innymi. To jest dosyć stara pieśń partyzantów włoskich, ale uznałam, że w tej sytuacji, która jest u naszych wschodnich sąsiadów, potrzebne jest właśnie takie nawiązanie. No i też utwór zespołu Lao Wojenka, ale w wersji recytacyjnej.
Poza uczniami szóstki w spektaklu wystąpiła uczennica szkoły podstawowej nr 4 oraz Maria Pałkus.
Jest to dla mnie niewątpliwie wielki zaszczyt. Zostałam poproszona przez panią dyrektor. No i nie odmówiłam, bo zaproponowałam, że zaprezentuję fragment, ulubiony fragment tryptyku rzymskiego Jana Pawła II. Pierwszy fragment, strumień, i drugi fragment, źródło. Jest to piękne słowo poetyckie, które mówi o przemijaniu i o nadziei.
Duch Boży unosił się nad wodami. Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków. Ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne Słowo. Jakże przedziwne jest Twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat, co razem z zatoką lasu zstępuje w dół każdym zboczem. To wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry rytmicznie niesiony swym własnym prądem, niesiony dokąd?
Jak co roku w okresie Święta Zmarłych policjanci z całej Polski czuwali nad bezpieczeństwem uczestników ruchu drogowego. W Tarnobrzegu i na drogach powiatu tarnobrzeskiego nie odnotowano groźnych wypadków. Policyjne działania w ramach Dnia Wszystkich Świętych były prowadzone przez 6 dni. Rozpoczęły się w piątek 28 października, a zakończyły w środę 2 listopada.
Na stan bezpieczeństwa wpłynęło odpowiedzialne zachowanie zarówno kierowców, jak i osób pieszych, ale i również skuteczna praca policjantów ruchu drogowego i prewencji. Policjantów ruchu drogowego i prewencji było więcej w rejonach cmentarzy. Ich zadaniem było czuwanie nad płynnością ruchu zarówno kierowców, jak i osób pieszych.
Jak informuje Beata Jędrzejewska-Wrona, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu, w czasie tych 6 dni było bardzo spokojnie i bezpiecznie.
Na drogach powiatu tarnobrzeskiego nie zginęła żadna osoba. Policjanci odnotowali jeden wypadek drogowy, w którym lekko ranna została rowerzystka. W tym okresie byliśmy wzywani do 15 kolizji drogowych. Policjanci wyeliminowali z dróg 11 pijanych kierowców.
Policjanci nie odnotowali zgłoszeń dotyczących kradzieży na cmentarzach i w ich rejonie. Od niedawna dojazd do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Tarnobrzegu został zamieniony na objazd. Wszystko przez nowe rondo powstałe w związku z wybudowaną obwodnicą miasta. Nie wszystkim te zmiany przypadły do gustu.
Długo wyczekiwana obwodnica Tarnobrzega jest już gotowa i tylko parę dni dzieli nas od jej oficjalnego otwarcia i oddania do użytku. Jej powstanie wiąże się z kilkoma zmianami w ruchu drogowym. Jedną z nich jest nowy dojazd do tarnobrzeskiego ZUS-u i pobliskich przedsiębiorstw.
Skrzyżowanie typu rondo ze skrzyżowaniem drogi dojazdowej do ZUS-u ma odległość 56 metrów. Natomiast warunki techniczne określają tę odległość. Jest to odległość, która powinna wynosić 400 metrów. Dlatego na etapie wykonywania dokumentacji projektowej projektanci wystąpili do ministerstwa poprzez wojewodę o odstępstwo od tych warunków. To odstępstwo otrzymaliśmy, natomiast jest ono warunkowane tym, że musi być wykonany dojazd do tej drogi poprzez rondo. Nie zgodzili się na to, żeby dojazd do tej drogi był poprzez lewoskręt. Dlatego taka organizacja ruchu, którą wprowadziliśmy i zmieniliśmy.
Zmiany w organizacji ruchu nie wszystkim mieszkańcom przypadły do gustu. Niektórzy wciąż jadą po staremu, narażając się w ten sposób na wysoki mandat lub, co gorsza, kolizję, bowiem już wkrótce w tym miejscu ruch będzie zwiększony. Według zapowiedzi oficjalne otwarcie obwodnicy miasta ma nastąpić w poniedziałek 7 listopada.
Jesień i zima to zawsze trudny czas dla bezdomnych zwierząt. Te przebywające w tarnobrzeskim schronisku u Machowiaków mogą liczyć na fachową opiekę, ale czekają także na pomoc innych ludzi o wielkich sercach. Obecnie w schronisku w Machowie, które prowadzi Tarnobrzeskie Stowarzyszenie Chrońmy Zwierzęta, przebywają 64 psy i 38 kotów. Wszystkie zwierzaki wymagają opieki, karmienia, wyprowadzania, pogłaskania, spędzania z nimi czasu. A ten obecnie do łatwych nie należy. Trzeba zabezpieczyć potrzeby czworonogów na zbliżającą się zimę. Przede wszystkim potrzebna jest karma.
Mimo tego, że wygraliśmy jako takie maleńkie stowarzyszenie tonę karmy, konkurs niesamowity, niezwykły. I ta karma dzisiaj do nas przyszła, więc jesteśmy już częściowo zabezpieczeni, ale wiecie Państwo, to schodzi jak świeże bułeczki, więc karma zawsze. Na pewno potrzebujemy przysmaczków, powiem szczerze, ciasteczek dla naszych psiaków, bo one są już tak rozpuszczone, szanowni Państwo, że do końca nie chcą wejść bez przysmaczka. Także jeżeli ktoś by chciał kupić ciasteczka psie, to my z chęcią przyjmiemy.
Na tym nie koniec, bowiem potrzeb jest znacznie więcej.
Na pewno poduszeczki, na pewno kołderki, bo zaczyna się sezon kociakowo-szczeniakowy, niestety, i będziemy mieć wysyp malutkich zwierzątek, a one potrzebują spać w ciepłych pieleszach.
Wraz z nadchodzącym sezonem zimowym ze schroniska zniknął stary piec, zwany popularnie kozą, którą zastąpił kominek. Zainstalowane zostały także kaloryfery.
Będzie ogrzewanie takie jak trzeba dla tych psów, które są starsze i które mieszkają w budynku. Dzisiaj też przyszły do nas maty, bo chcemy też dla wielu zwierząt, które żyją w kojcach, wprowadzić takie maty grzewcze na zimę, które będziemy im wykładać na słomę bądź pod słomę. Jeszcze musimy doczytać, jak to się fachowo robi, tak żeby zwłaszcza tym starszym było w zimie ciepło. No miejmy nadzieję, że pogoda taka się utrzyma bardzo, bardzo długo, choćby nawet z uwagi na to, że w dużej kociarni musimy włączać piecyk elektryczny, a koszty prądu nas po prostu chyba dobiją w tym roku.
Jak informuje Izabela Płudowska, prezes Stowarzyszenia Chrońmy Zwierzęta, z uwagi na ogromne ograniczenia pracownicze, przede wszystkim mile widziana jest pomoc osób, którym leży na sercu dobro zwierząt.
Państwo nas odwiedzajcie, przyjeżdżajcie do nas, bądźcie z nami, bo my rzadko pokazujemy po sobie to, jaką ciężką walkę musimy w tej chwili stoczyć i jesteśmy z przyjemnością Was przywitamy, ugościmy, zaprosimy na spacery, pokażemy, jak to wszystko wygląda, a Państwo nam pomożecie w ten sposób, że te nasze czworonożne, cudowne stworzenia weźmiecie na spacer. Jesteście nam bardzo, bardzo potrzebni.
Izabela Płudowska zachęca również do adopcji zwierząt. To musi być przemyślana i świadoma decyzja, ale warto ją podjąć.
Adopcje niestety troszeczkę stoją. Ja to wszystko rozumiem, bo i czasy ciężkie nastały też dla ludzi, prawda? Utrzymanie zwierząt też nie jest najtańsze. Natomiast adoptujcie Państwo nadal zwierzęta.
Ze schronisk pomożecie nam wtedy pomagać więcej. One są bardzo wdzięczne. Wiecie, że my czasem jak trzeba, to i karmą się podzielimy z ludźmi, którym nie wystarcza czasami, a bardzo by chcieli mieć zwierzę w domu, więc jak najbardziej zapraszamy. My zawsze oddajemy zwierzę, które jest w pełni zrobione, czyli wysterylizowane, zaszczepione, zaczipowane, także ten problem już będziecie mieli Państwo z głowy, a one Wam oddadzą wszystko, co najlepsze.
Na ścianie Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Tarnobrzegu powstał mural. Zadanie zostało wykonane w ramach budżetu obywatelskiego 2022.
Mural o powierzchni prawie 60 m2 wraz z sugestią wykonania go na ścianie najstarszej tarnobrzeskiej szkoły, Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika, to projekt autorstwa urodzonego w Tarnobrzegu plakacisty Michała Stępnia. Jednym z głównych elementów muralu jest herb Tarnobrzega. Zawarta jest na nim także dewiza herbowa rodu Tarnowskich Tendite in astra virim, czyli dążcie do gwiazd mężowie.
Wszystko rozpoczęło się od tego, że kiedyś, kiedy stanąłem przed wejściem do Zamku Tarnowskich w parku, pierwszy raz spotkałem się z tą sentencją, która jest dewizą w herbie Tarnowskich. I w tym momencie poczułem, że to jest zdanie, które naprawdę może działać bardzo motywująco i chciałem w taki sposób to nawiązać do tego i pokazać to wizualnie. I w taki sposób właśnie zacząłem realizować plakat, który jakoś nawiązywał do tego hasła i prezentował też Tarnobrzeg. I dopiero, ja wiem, może rok później dopiero pojawił się pomysł, że to mógłby być mural.
Michał Stępień podążył za tą myślą i po konsultacji z dyrekcją szkoły zgłosił projekt powstania muralu do Tarnobrzeskiego Budżetu Obywatelskiego w edycji 2022 w kategorii Projekt Mały. Dzięki sporej liczbie głosów mieszkańców projekt został zrealizowany. Dziś uczniowie liceum spoglądają na niego każdego dnia.
Bo chodziło mi właśnie o to, żeby tym hasłem trafić do młodych ludzi, którzy tak naprawdę są w liceum, czyli w ciągu tych najbliższych lat mają podjąć decyzję o swoim kierunku, o kierunku studiów, ale też o kierunku na swoją przyszłość. I właśnie w taki sposób chciałem im dodać motywacji do dokonywania tych wyborów.
Mural wykonała firma Murale Arte z Krakowa. Koszt zadania zamknął się w kwocie 16 tysięcy złotych.
Środowiskowy Dom Kultury Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej w Tarnobrzegu zachęca do udziału w różnego rodzaju zajęciach. Propozycje skierowane są zarówno do dzieci, jak i dorosłych.
Środowiskowy Dom Kultury każdego roku zaprasza do siebie mieszkańców miasta. Coś interesującego dla siebie znajdują tu dzieci, dorośli i ci mieszkańcy będący już w sile wieku. Od października dzieciaki systematycznie przychodzą na zajęcia zumby, rytmiki, nauki gry na keyboardzie czy też na zajęcia plastyczne.
Wszędzie mamy ładne grupy, liczące w miarę fajne dzieci.
Myślę, że ciągle przeważa nam tutaj plastyka, bo jednak jest to wśród dzieci bardzo ulubiona forma spędzania czasu wolnego. W dobie komputerów, różnych gier wydawałoby się, że pędzel i farbki to już niemodne, a jednak.
Środowiskowy Dom Kultury prowadzi również zajęcia modelarskie.
Modelarnia znajduje się na Placu Tysiąclecia, zajęcia prowadzi pan Janusz Żak i tam po prostu przez kontakt telefoniczny. To są zajęcia typu budowania modeli latawców, samolotów. Pan Janusz opowiada o tym wszystkim, on jest pilotem, także zajęcia naprawdę ciekawie wyglądają.
Z roku na rok coraz więcej osób zgłasza się na zajęcia nauki gry na pianinie i fortepianie.
Jest to prowadzone cyklem szkolnym takiej szkoły pierwszego stopnia. Natomiast mamy podzielone to na różne grupy wiekowe. Są to zajęcia dla dzieci, dla młodzieży i też dla dorosłych. To są indywidualne zajęcia i program jest dostosowywany do danego ucznia. Czyli po prostu pracujemy jakby indywidualnie z każdym uczniem.
Rytmika dla dzieci prowadzona jest również w klubie na Serbinowie, a zajęcia plastyczne na osiedlu Dzików. Jeśli chodzi o dorosłych, to i oni są mile widziani w murach Środowiskowego Domu Kultury, na przykład na zajęciach z gimnastyki i zumby dla pań. Prowadzone są one również w klubie osiedlowym na Serbinowie. Szczegóły dotyczące wszystkich zajęć i zapisów można znaleźć na stronie internetowej, której adres wyświetlony jest na ekranie.
W Gorzycach podsumowano sezon Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych oddziału Sandomierz-Gorzyce. Były puchary, dyplomy i gratulacje. Gospodarzem spotkania wieńczącego sezon 2022, które zostało zorganizowane w Świetlicy Wiejskiej w Gorzycach, była gorzycka sekcja skupiająca 30 miłośników gołębi pocztowych. Cały oddział Sandomierz-Gorzyce zrzesza z kolei 92 osoby, a swoim zasięgiem obejmuje powiaty tarnobrzeski, sandomierski i stalowowolski.
Przodujemy w gołębiach na przykład sportowych, typowo sportowych lub gołębiach typu standard, nie? To są dwa różne gatunki. Jedne są typowe gołębie do, jak to się mówi, do lotowania na szybkość, a te akurat, co są na przykład typowe gołębie na wygląd, to jest w ogóle inna, jak to się mówi, dziedzina. Tam nie muszą wygrywać, tylko może wygrać raz lub dwa jakiś tam wyścig i może być wystawiony jako gołąb, jak to się mówi, pokazowy.
Jak poinformował prezes oddziału Zenon Myszkowski, sezon 2022 nie należał do najlepszych.
W tym roku był sezon nie za bardzo udany. Jeżeli chodzi o Mistrzostwo Polski, no nie był za bardzo udany. Nie ma takich dużych wyników, jak było w poprzednich latach. Generalne Mistrzostwie Polski byli bardzo wysoko, w setce się mieścili. Też Intermistrzostwo, derby, W kategorii A też tak samo w Mistrzostwie Polski. Także naprawdę miałem dużo, duże, duże sukcesy.
Pucharów jednak i w tym roku nie zabrakło. Uhonorowani zostali hodowcy poszczególnych sekcji zrzeszonych w oddziale. Wielu ma się czym pochwalić, bowiem nieraz ich gołębie zdobywały najwyższe klasyfikacje w kraju, w regionie i na poziomie okręgu. W lipcu odbył się lot narodowy z Brukseli. Gołębie miały do przebycia aż 1200 km. Czołowe miejsce w tym zakresie zajął Edward Laba.
Sukcesy polegają, przede wszystkim wypływają z pasji. To są nasi pupile, my ich bardzo kochamy i pielęgnujemy, a oni się nam później odwdzięczają, że wracają do nas. Do takiego długiego lotu to trzeba go bardzo długo przygotowywać. Przede wszystkim etapami, od krótszych, od najkrótszych lotów, tak stopniowo po prostu wydłużać ten kilometraż. Poza tym to odpowiednie odżywianie. Przez selekcję zostają same najzdolniejsze, najlepsze, a później jest tylko kwestia po prostu, jak kto po prostu potrafi wyczuć, że on się nadaje. No mnie się akurat tak udaje po prostu, że potrafię po prostu to wytypować i z kilka lat z rzędu już tak te dalekie, dalekie loty bardzo mnie pasjonują i ja po prostu no, sukcesy zdobywam, także tak nazwię, tak skromnie. To w tym roku miałem drugą serię w okręgu.
Mieczysław Chciuk, reprezentujący sekcję Zaleszany od lat 70. zajmuje się hodowlą gołębi, które wiele razy dawały mu powody do dumy, zdobywając dobre noty w klasyfikacjach ogólnopolskich.
To był jeden z cięższych sezonów, nie wiadomo, czym to było spowodowane. Ja myślę, że jednak nawigacja była słaba, bo chyba związane z tą wojną, tak mi się wydaje, ale czy to tak jest? Także starsze gołębie dały sobie radę, a młode miały problemy. Już teraz się przygotowuję do następnego sezonu, bo teraz jest najważniejszy moim zdaniem okres, bo jest okres pierzenia. Oni zmieniają no, upierzenie, co w przyszłym roku będą tym latać, nie? I teraz to zadba to i później nie musi się martwić. Muszą być treningi. Kilka lat trzeba nad tym pracować, żeby dostosować sobie stado do swoich warunków, tak gdyby. I część gołębi ginie, ale te zostają, co im pasuje, takie warunki, jakie my im stwarzamy.
Na uroczystym wręczeniu nagród z okazji podsumowania sezonu pojawili się hodowcy zrzeszeni w oddziale, zarówno mężczyźni, jak i kobiety oraz przedstawiciele lokalnych samorządów. I na dzisiaj to już wszystko. Zaraz po wydarzeniach zapraszam Państwa na sport, programy bardzo kulturalni i pytamy wprost. A we wtorek, 8 listopada o godzinie 17:15 na premierowe wydanie programu z życia samorządu i miasta oraz kolejną odsłonę cyklu Nasza Historia z archiwum Miejskiej Telewizji Tarnobrzeg. Zachęcam do śledzenia naszej strony internetowej oraz profilu na Facebooku, gdzie na bieżąco informujemy o tym, co dzieje się w mieście i regionie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.